Czym różni się odpowiedzialność zawodowa od odpowiedzialności dyscyplinarnej? O tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Moim gościem jest mecenas Krzysztof Zając, który od początku funkcjonowania Izby zapewnia obsługę prawną Krajowego Sądu Dyscyplinarnego i szkoli rzeczników i sędziów dyscyplinarnych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mówiliśmy już w naszych podcastach o etyce zawodu inżyniera budownictwa. Dziś przejdziemy o jeden level wyżej i porozmawiamy o naszej odpowiedzialności zawodowej i dyscyplinarnej. I może zacznijmy od pierwszego pytania. Dlaczego w ogóle samorząd zawodowy może karać swoich członków?
Samorząd zawodowy inżynierów budownictwa został utworzony na podstawie artykułu siedemnaście ustęp jeden Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Ten przepis mówi o tym, że w drodze ustawy można tworzyć samorządy zawodowe zawodów zaufania publicznego. Inżynierowie budownictwa zostali uznani za zawód zaufania publicznego. I w konsekwencji uznania tego zawodu za zawód zaufania publicznego nałożono na samorząd zawodowy obowiązek pieczy i nadzoru nad prawidłowym wykonywaniem zawodu, bo interes publiczny wymaga tego, żeby zawody, które wymagają szczególnych umiejętności, które są szczególnie istotne dla społeczeństwa, były prawidłowo wykonywane. Stąd w konsekwencji odpowiedzialność inżynierów kontrolowana przez organy samorządu zawodowego. Dodać trzeba byłoby także, że zgodnie z artykułem czwartym ustawy o samorządach zawodowych architektów oraz inżynierów budownictwa, samorząd zawodowy inżynierów budownictwa jest niezależny w zakresie orzekania i podlega tylko przepisom prawa. Więc żaden organ, żaden minister, żad, żaden polityk nie ma żadnego wpływu na to, w jaki sposób realizowane są te obowiązki. Granicą jest tylko przepis, tylko prawo.
Panie mecenasie, jakie są rodzaje odpowiedzialności członka Izby przed Rzecznikiem Odpowiedzialności Zawodowej i Sądem Dyscyplinarnym? I który rzecznik, który sąd jest właściwy do prowadzenia postępowania dyscyplinarnego, a który zawodowego?
No muszę powiedzieć, że inżynierowie budownictwa mają chyba najtrudniejszą sytuację pod tym względem, jeżeli chodzi o wszystkie zawody zaufania publicznego, ponieważ mają aż dwa tryby odpowiedzialności, które kompletnie się od siebie różnią, dotyczą zupełnie innych sytuacji i, stosowa- i są realizowane na podstawie zupełnie innych przepisów.
Jest to odpowiedzialność dyscyplinarna, która jest taka standardowa dla wszystkich zawodów zaufania publicznego, ale jest też dodatkowa odpowiedzialność, odpowiedzialność zawodowa, która istniała jeszcze przed tym, jak powstał samorząd zawodowy. I ustawodawca, jak wprowadzał e, zawód zaufania publicznego do ustawy, tworzył ustawę o samorządach zawodowych architektów oraz inżynierów budownictwa, pozostawił oba te rodzaje odpowiedzialności. Okręgowy Rzecznik Odpowiedzialności Zawodowej zajmuje się w zakresie odpowiedzialności zawodowej tymi czynami, które zostały popełnione na jego terenie działania, natomiast jeżeli chodzi o odpowiedzialność dyscyplinarną, zajmuje się członkami tej izby, której jest rzecznikiem. Więc może być taka sytuacja, że rzecznik konkretnej okręgowej izby, na przykład Izby Dolnośląskiej, będzie się zajmował odpowiedzialnością zawodową kogoś z Warszawy, natomiast na pewno będzie się zajmował odpowiedzialnością dyscyplinarną swoich własnych członków Izby Dolnośląskiej.
Spróbujmy dopowiedzieć, czym różni się odpowiedzialność zawodowa od odpowiedzialności dyscyplinarnej w budownictwie i kto podlega odpowiedzialności zawodowej, a kto dyscyplinarnej.
Odpowiedzialności zawodowej w budownictwie podlegają osoby, które wykonują samodzielne funkcje techniczne w budownictwie. Natomiast odpowiedzialności dyscyplinarnej członkowie izby, czyli różnica jest podstawowa taka, że odpowiedzialność zawodowa dotyczy wykonywania zawodu, czyli uprawnień budowlanych, natomiast odpowiedzialność dyscyplinarna mojego jako członka izby zachowania w samorządzie zawodowym, stosowania się do zasad, które obowiązują mnie jako członka zawodu zaufania publicznego, członka samorządu zaufania publicznego.
A jakie warunki trzeba spełnić, żeby podlegać odpowiedzialności przed rzecznikiem i przed sądem dyscyplinarnym?
I rzecznik, i sąd prowadzą wyłącznie sprawy członków izby, więc żeby podlegać tej odpowiedzialności, trzeba być członkiem samorządu zawodowego inżynierów budownictwa. Izba nie zajmuje się osobami swoich byłych członków, nie zajmuje się też sprawami, czynami popełnionymi, zanim ktoś został członkiem izby albo po tym, jak przestał być członkiem izby. Czyli muszą być jakby dwa warunki spełnione. Czyn musi być popełniony w czasie, kiedy jestem członkiem I odpowiedzialność, czyli kara, musi być nałożona w czasie, kiedy jestem członkiem izby.
To w takim razie zapytam, czy można uniknąć odpowiedzialności, skreślając się z listy członków lub zawieszając się w członkostwie w izbie?
Można, natomiast jest to kompletnie nieopłacalne. Patrząc na to, że po to jesteśmy w izbie, żeby wykonywać zawód, żeby zarabiać na życie. Rezygnacja z tego po prostu powoduje, że nie możemy wykonywać zawodu. Lepiej jest poddać się tej odpowiedzialności, ponieść jej konsekwencje, ale nadal móc wykonywać zawód, do którego przygotowywaliśmy się przez całe życie. Ponadto, jeżeli decyduję się na to, że wykreślam się, skreślam się z listy członków izby, muszę mieć świadomość, że żeby wrócić, muszę poddać się testowi sprawdzającemu moje, moją wiedzę na temat samorządu zawodowego. Krajowa Rada zgodnie z ustawą ustala zasady sprawdzania wiedzy kandydata na członka izby w sytuacji, kiedy on zdecydował się zrezygnować z członkostwa, które wcześniej posiadał. No i oczywiście dodatkowo można też powiedzieć, że wpis na listę członków izby, jeżeli się do niego chce, do niej chce wrócić, jest także obciążony wyższą opłatą wpisową niż standardowa sytuacja, kiedy ktoś po uzyskaniu uprawnień budowlanych uzyskuje członkostwo w izbie.
Tak, o tym musimy pamiętać. Panie mecenasie, a jeszcze takie pytanie. Wśród naszych członków są również rzeczoznawcy budowlani. Czy oni też podlegają odpowiedzialności zawodowej i dyscyplinarnej?
Z rzeczoznawcami sytuacja jest jak w kalejdoskopie. W zależności od tego, czy ustawa Prawo budowlane określa sprawowanie funkcji rzeczoznawcy budowlanego jako samodzielna funkcja techniczna w budownictwie, czy też, tak jak jest obecnie, stanowi, że bycie rzeczoznawcą budowlanym nie jest wykonywaniem samodzielnej funkcji technicznej w budownictwie, tak w konsekwencji też reguluje się odpowiedzialność zawodowa. W czasie, kiedy rzeczoznawca budowlany jest traktowany jako samodzielna funkcja techniczna w budownictwie, wtedy odpowiedzialność zawodowa jak najbardziej za czynności rzeczoznawcy jest przewidywana. Natomiast teraz, aktualnie, od kilku lat, odkąd rzeczoznawstwo budowlane nie jest samodzielną funkcją techniczną w budownictwie, odpowiedzialność zawodowa za wykonywanie funkcji rzeczoznawcy nie jest przewidziana. Natomiast kwestią sporną jest, czy rzeczoznawstwo budowlane może podlegać odpowiedzialności dyscyplinarnej. Generalnie jest to taka dyskusja, czy sporządzanie opinii technicznych, ekspertyz technicznych podlega kontroli przez samorząd zawodowy. I tutaj muszę powiedzieć, że prawnicy mają różne zdanie na ten temat, natomiast orzecznictwa sądów na ten temat nie ma żadnego. Mogę powiedzieć, że ja prezentuję taki pogląd i też Krajowy Sąd Dyscyplinarny prezentuje taki pogląd, że nie podlega odpowiedzialności dyscyplinarnej rzeczoznawca budowlany, jeżeli uznać, że czynności wykonywane przez niego nie są czynnościami zawodowymi. Ja uważam, że po to jesteśmy jako inżynierowie posiadający uprawnienia budowlane członkami izby, żeby wykonywać te uprawnienia. Więc jeżeli mogę robić coś na rynku, co nie wymaga korzystania z tych uprawnień budowlanych, to dlaczego mam za to odpowiadać w izbie, która mnie zrzesza dlatego, że ja korzystam z tych uprawnień? Uważam, że byłoby to nierówne traktowanie osób, bo osoba, która jest rzeczoznawcą budowlanym, a dzisiaj nie musi być członkiem izby, ponieważ nie wykonuje samodzielnej funkcji technicznej w budownictwie, byłaby w lepszej sytuacji, bo nie byłaby karana, niż osoba, która jest rzeczoznawcą budowlanym, który jest członkiem izby. Z punktu widzenia zasad sprawiedliwości, równego traktowania obywateli, takiej konstytucyjnej zasady równego traktowania, w mojej ocenie w sytuacji, kiedy nie, nie trzeba korzystać z uprawnień budowlanych, żeby wykonywać jakoś, jakieś czynności, wtedy odpowiedzialności w izbie nie powinno być.
No dobrze, a co w takim bądź razie z biegłymi sądowymi?
Z biegłymi sądowymi dla mnie sytuacja jest jeszcze prostsza, bo tak jak Państwo zapewne wiecie, żeby być biegłym sądowym, nie trzeba mieć nawet uprawnień budowlanych. Sąd decyduje, prezes sądu okręgowego, który wpisuje na listę biegłych sądowych, decyduje o tym, czy ta osoba, która wpisywana jest na listę, posiada odpowiednią wiedzę do tego, żeby służyć sądowi pomocą w ocenie jakichś profesjonalnych problemów nieprawnych, bo, bo, bo sędziowie się na tym przecież nie muszą znać. I biegły sądowy, skoro nie musi posiadać uprawnień budowlanych, to tym bardziej byłoby niesłuszne karanie kogoś, kto jest biegłym sądowym i członkiem izby, za to, że wykonuje swoje funkcje w sądzie. To sąd ocenia jego opinię. Jeżeli uznaje, że opinia jest wydawana przez tego biegłego, są nieprawidłowe, nieprzydatne, to po prostu ich nie uwzględnia. W skrajnych przypadkach może kogoś skreślić z listy biegłych sądowych. Natomiast absolutnie nie powinno to podlegać kontroli izby w sytuacji, kiedy nie ma żadnego wpływu na to, kto i jakie opinie jako biegły sądowy wydaje. I tak, i tak, nie jest, bycie biegłym sądowym nie jest samodzielną funkcją techniczną w budownictwie, więc nie podlega i nie podlegało nigdy odpowiedzialności zawodowej w budownictwie. Potencjalnie mogłoby podlegać odpowiedzialności dyscyplinarnej, ale nie podlega z tych względów, o których powiedziałem.
Już zaczepiliśmy o to w poprzednim pytaniu, ale co z osobami, które właśnie wykonują opinie techniczne i ekspertyzy?
Muszę powiedzieć, że to jest największy chyba w tej chwili problem w, u rzeczników i, so, i w sądach dyscyplinarnych, poza problemami kierowników budowy, czyli w odpowiedzialności zawodowej. W postępowaniu dyscyplinarnym już w tej chwili można powiedzieć, że bardzo dużo osób wyraża swoje niezadowolenie z treści opinii technicznych wyrażanych przez członków Izby. Są to zazwyczaj osoby przeciwnicy procesowi w procesach cywilnych, w których użyto opinii naszych członków jako argumentacji dla strony powodowej lub, lub pozwanej. Jeżeli się okazuje, że sąd zaczyna uwzględniać te tezy, które w tej opinii się znalazły, to przeciwnicy procesowi atakują tego autora opinii, kierując doniesienia do Izby, żeby wszcząć postępowanie dyscyplinarne w stosunku do takiego członka Izby. I zdarzają się sytuacje, są takie sądy dyscyplinarne, które decydują się na to, żeby takie osoby karać. Natomiast w mojej opinii i w sytuacji, kiedy ktoś się odwoła od, takiej, od takiego orzeczenia sądu okręgowego do Krajowego Sądu Dyscyplinarnego, Krajowy Sąd Dyscyplinarny uchyla tego typu orzeczenia sądów okręgowych, no z tego powodu, że nie wymagały posiadania uprawnień budowlanych i nie były czynnością zawodową. Żaden przepis prawa nie nakładał obowiązku posiadania uprawnień budowlanych, żeby zrobić taką opinię.
I dlatego izba, która zrzesza osoby posiadające uprawnienia budowlane, nie powinna w ocenie Krajowego Sądu Dyscyplinarnego tego typu sprawami się zajmować. Żadna tego typu sprawa, żadne odwołanie od wyroku Krajowego Sądu Dyscyplinarnego przez te wszystkie lata funkcjonowania samorządu nie trafiła wyżej do sądu powszechnego, który kontroluje postępowanie dyscyplinarne, więc weryfikacji tego na zewnątrz nie mamy.
Jasne. A czy postępowania prowadzone w Izbie są jawne? A jeżeli tak, to, to dla kogo?
Postępowanie zawodowe jest prowadzone w trybie kodeksu postępowania administracyjnego i biorą w nim udział tylko strony, czyli realnie rzecznik i osoba obwiniona. Pokrzywdzony może być najwyżej świadkiem, więc nie ma jawności tego postępowania. Natomiast postępowanie dyscyplinarne jest jawne, ale tylko dla członków izby. Czyli na rozprawie oprócz stron, a takimi stronami jest rzecznik, pokrzywdzony i obwiniony, mogą brać udział jako publiczność także członkowie izby. Jest to taki wychowawczy element postępowania, no, po to, żeby jakby uświadomić członkom izby, jakie mogą być konsekwencje, jakie problemy są rozpatrywane przez sądy. Stąd jawność tylko dla członków izby.
Bardzo dziękuję, panie mecenasie. Do tego tematu pewnie jeszcze będziemy wielokrotnie wracać. Dziękuję dzisiaj. Moim gościem był mecenas Krzysztof Zając.
Dziękuję bardzo.
A Państwa zachęcam do śledzenia naszych mediów społecznościowych, subskrybowania naszych kanałów, chociażby na YouTubie, Spotify'u. Tam jeszcze więcej tematów ciekawych związanych z prawem. Zapraszam.